A czemu nagra?
Proszę.
Nie no, ma potencjał, ma.
W trakcie remontu. Wiktor, będziesz w telewizji?
Słabo.
Ja pier... Mnie nie no, bo mnie raz kurwa przyjadą po mnie.
Nie.
Nie, będę przyjechać na dwa razy, ale... Właśnie na raz, ale dojdzie. Kurwa.
No.
Rano na sędziu salon zawału, kurwa.
To bez sensu jest, Jarek, mówię ci.
Co?
Mówię, że żeby ich wołać. Rurkę tylko Marcin nam kupi, proszę ciebie i ten. Spokojnie, spokojnie. Tutaj w tą stronę jest.
Dobra.
Ogarniemy, proszę ciebie, ten, y, telewizję. Czy coś będzie chwytało, rozumiesz?
Mhm.
Jak będzie chwytało, to już wiesz, co będziesz miał kupić.
Ta.
No, i wszystko. A jeszcze, Marcinek, a jeszcze jak
Nie, fajnie jest, kurwa, nie wiem.
No.
podłoga przyjdzie?
Ta.
Kurwa.